Widzowie, dzisiaj gramy teraz ja sama w Minecrafta na moim świecie. Krzysiek jest teraz w toalecie i po prostu sobie em, pogram tak po prostu. Więc widzimy się na świecie. <clears throat> Cześć widzowie, już jestem. Em, trochę się pozmieniało, bo tutaj ja mam takie pieski. Em, Krzysiek jest w toalecie. Krzysiek coś tam tu coś tam zbudował, ja tego jeszcze nie widziałam. Uuu, ej, ale to trochę nie pasuje, okej, ale to nic. Papuszki też mam swoje, Krzysiek ma swoje psy. Ehm, I em, kot chyba chodzi po Krzyśka komputerze, ale chyba tak, myszką się bawi. <clears throat> No, tutaj też nam się trochę pozmieniało. Zdobyliśmy dwa diamenty i zrobiliśmy do enchantowania. Ja już zrobiłam sobie taki kill-off. No tutaj mój pies? Tak, to mój pies, tylko że sobie spadł na dół. Ym, tutaj Krzysiek ma jakiegoś villagera, nie wiem nawet po co. Ym, I tutaj piece. I tutaj wszystkie surowce. Mamy jednego diamenta, jedenaście szmaragdów od villagerów. I ze skrzynek od villagerów. <clears throat> Że my ich nie znaleźliśmy, tylko ze skrzynek jakiś. No. No, e, musiałam na chwilę zatrzymać, bo Krzysiek chciał coś ode mnie. Nawet nie wiem co, bo nie usłyszałam. Eee, no, co kot robi na Krzyśka Minecrafcie? Pewnie... Ym, <laughs> Jezus, ciągle klika, bo Krzysiek ma włączone kowadło i ym, tam ma położone różne rzeczy na tym kowadle. I nie wiem, co się dzieje. No, um, wyłączyłam już dźwięk, nie będzie już nic słychać. Um, więc teraz możemy... Jezus, lagi. A muszę zamknąć, bo e, zombiaki, zombiaki... Co to jest? Co to jest? Co to? O kurde. O nie, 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 nie. Dobra, może jakiś lag. Tutaj to. Kurczę. Jak to zamknąć? Zaczekajcie, ja to zamknę. Dobra, już zabudowałam. Nie powinny chyba żadne zombiaki wejść. Em, więc ja teraz wam pokażę e, moją wioskę. E, a Krzysiek nadal coś robi w toalecie. Nie wiem nawet co. Nadal nie wiem. Nie wiem, ile już on tam siedzi, chyba pół godziny. Um, no i no. Krzyk, krzyk. Sio stąd. No. Um, mam nadzieję, że już nie będzie ten.
No. O, Krzyśka kotek, właśnie. To jest... O, ale piękny! Dwa kolory. Dwa kolory ma. Na, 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 na. Na, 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 na. Nie wiem, na czym będzie polegał. Exp! Exp tutaj jest. Co to było? Wydawało mi się, jakby tu więcej expa było, ale dobra. Może gdzieś indziej poleciał. No i tutaj mamy kury. Krzyśka koń. Co jest? A jajka chyba dostałam. Yy... No i gdzie jest reszta? Hmm. La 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 la. La la la. Dobra, to idziemy. No ile jajec? Dobra, patrzcie, tak się prezentuje nasz dom. Hmm. Czy jakby ktoś mnie nadal obserwował? No ile... U. Ile tych jajec tam jest? Kolejny chyba stak. No, yy, co tu robią strzał? Przecież... To ja mogę podnosić strzały. Coś tu się paliło? Hmm, dziwne. Jezus Maria! Jezus, może jakiś lag? Mam nadzieję. Ale co to było? Ej, exp! Ej, co to było? Hmm, z nieba taki deszcz czasami spada? Nie rozumiem. Hmm. Nikogo tu nie ma. O Jezus, to we mnie strzeliło? Dobra, zaczekajcie chwilkę, widzowie. Dobra, widzowie, tutaj mam taką fajną pochodnię. O. A tam yy, Krzyśka konik. Chyba... O, ta hell. <gasps> O kurde, kto to? Kto to? No, e, chyba to był mój kot. Tam sobie teraz leży na Krzyśka łóżku i um, jakoś dziwnie się chyba uderzył, albo nie wiem, co mu się stało, albo po prostu mu jest wygodnie. O kurde, on tam nadal jest. Nie, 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 nie. Co to jest? What the hell? O. O! O kurcze. Ty, wkradł się na Krzyśka konto, ale jest wyłączony jego komputer chyba. Nie, nic nie widać. Czekaj, zaczekajcie chwilkę.
Nie, Krzyśka, komputer yy, w ogóle... Znaczy jest włączony, ale pokazuje jakiś error. O kurde. O nie, o kurczę. Nie, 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 proszę, proszę. Nie! O kurde. Nie, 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 nie. Błagam, żeby to była chociaż jakaś dobra postać. O Jezus, o Jezus, o, se, o Jezus, o Jezus. Czy on tutaj jest? Proszę, żeby go tu nie było. O nie, o nie, o nie. A możesz zrobić dzień? Halo? Halo, możesz zrobić dzień? Halo, halo? Halo? Zrobisz dzień? Jesteś dobrą postacią i zrobisz dzień? Halo? Jak zrobisz dzień, to jesteś złą postacią, a jeśli nie zrobisz, to znaczy, że jesteś dobrą. Albo nie, raczej jak ym, napiszesz mi nie, to znaczy, że jesteś złą postacią, a jeśli napiszesz mi tak, to znaczy, że jesteś dobrą. Dobra, sprawdzamy. Czat. O kurczę. Nie. O nie. Nie, nie, nie. Jest, gdzie on jest? Ja do domku jakiegoś. Dobra, jestem, jestem. Dobra, zaczekajcie chwilkę. Ja coś... Pójdę do Krzyśka, nakrzyczę mu do drzwi, żeby szybciej wychodził. E, Okej, widzowie, to ja tu może patrzę, może tu gdzieś jest. Ała. Ała. <coughs> Co mi się dzieje? Co? Co się stało? Gdzie jestem? Gdzie jestem? Krzysiek, Krzysiek, Krzysiek! Zaczekajcie chwilkę. Okej, widzowie, Krzysiek już się tu odrodził. Zaczekajcie. Zaczekajcie. Ja nie umiem trafiać do żadnej wody, nawet do tej nie spadnę. Krzysiek, ty lepiej nie próbuj, bo to jeszcze gorzej. Aaaa! Dobra, sprawdźmy, gdzie się odrodzę. Co? Jestem na dole. O kurczę. O, czy... Aaaa! Co jest? Eee, Krzysiek. Co jest? Um, ee... Dobra, widzowie. Eee, Krzysiek, co robimy? Krzysiek? Jeśli coś zrobicie... Co? Jeśli coś zrobicie, żeby zejść, to bum bum wasza wioska. Pff. Krzysiek? Halo? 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 Aaaa!
Aha, to tutaj. Czyli nie możemy zeskakiwać do wody. Ale spadać chyba możemy. Krzysiek? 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 Ale może teraz się otkniesz. Z ziemi wyrosłeś. Krzysiek, obudź się. Krzysiek, Krzysiek, Krzysiek.
Co jest?
Co się stało?
Nie wiem.
Jakaś tabliczka. Jestem śmierć. Jeśli mnie jakoś inaczej nazwiecie, to zobaczycie. Aha. Chcę zniszczyć wasz świat, więc widzimy się, jak już jej nie będzie. <gasps> O kurczę. Krzysiek, co robimy? Dobra, widzowie, widzimy się w kolejnym odcinku. A tutaj jeszcze mam beczkę. <gasps> Luneta, najważniejsza rzecz, żeby oglądać naszą pię- piękną wioskę. Dobra, widzowie, my się z wami żegnamy. Tylko jeszcze, tylko jeszcze, tylko, tylko jeszcze, o, o, o. Proszę bardzo, piękne buraczki. Czy jest tu jakiś villager?
Nie ma.
Co ty, wszystkie zombiaki zniszczyły?
Nie, bo nie było nawet tego.
O kurczę. Może są w domku. Dobra, widzowie, my się z wami żegnamy. Pa!